Nie mogę tej kamery ustawić, ona mnie wkurza, ty. Nie mogę, no. Co? <laughs> Patrz, odkryłam kamerę. Dobra, już przestań, nie mogę się na siebie patrzeć, bo ja się sama rozśmieszam. Bo ja się nie oglądam tak normalnie, mogę się teraz przyjrzeć, poczekaj. Wyglądam jak kciuk do cholery. Ale od palca u nogi. Dobra, już gram, już gram, już żartowałam. Już jest okej. Wchodzę na tego, na Discorda. Już jestem. Gdzie jest ten Discord? <laughs> Dobra, już, już przestałam, już, już. Spokój, Ala. Dobra, gram. <clears throat> Dobra, już jestem. <laughs> Przepraszam, nie mogę, już mam kupawkę. Przejdź już, hop. <laughs> Nie przeszło.